Siemaneczko widzowie, tutaj o!MG Life. Ja jestem dzisiaj z moją koleżanką Pati. Możecie ją dzisiaj widzieć pierwszy raz na tym kanale, więc możesz się przywitać pierwszy raz. Możesz do niej gadać spokojnie. Gadaj.
No.
<laughs> No. I my dzisiaj będziemy testować te wszystkie słodycze. My je wam wszystkie opowiemy i w ogóle. Ale pierwsze weź swoje gienki. No. To są nasze gienki, które zrobiliśmy z papieru. To jest dziobak kwak mój. Twoje imię małego.
To jest Malinka Kwak, a to jest Maja Kwak.
A to... nie wiem. Dziobak kwak. A to jest kwak, a to jest dziobak kwak.
<laughs>
Więc już mamy, opowiadajmy o naszych gieńkach. One idą tutaj do przodu, wy ich nie widzicie. I pierwsze od czego zaczynamy? Może od czegoś takiego. Nie wiem, czy znacie, ale to jest Jelly Fruits.
Jelly fruit.
Bardzo popularna rzecz, więc otwieramy, jak nam to wypryśnie.
No.
Dobrze, że już nie mam gipsu, widzowie, na ręce, bo by mi się rozpuścił pod wpływem wody.
No.
Więc otwieramy.
Mam stresa.
Ty już jadłaś, a ja jeszcze nie jadłam.
Ja też nie jadłam, babo. <laughs> Patrzcie, to takie coś jest.
To jest mini jeszcze.
<laughs>
Ja się boję.
Nie dam rady.
Ja się boję.
Ale to jest duże.
A może to zostawmy i to na koniec lepiej. Na koniec.
Tak, bo my się boimy.
Jak będziecie oglądać do końca, to zobaczycie efekt końcowy i nie przewijajcie.
No, no właśnie.
Nie przewijajcie.
No.
Dobrze.
Dobra.
Teraz testujemy coś takiego.
Takie smoczki dla dzidziusiów.
Czekajcie.
Takie smoczki.
Takie smoczki, tu są lizaki, a tu są kuleczki.
No, takie fajne.
Więc to testujemy. Pierwsze musimy oderwać jakoś papier.
No, więc zaczekajcie chwilę.
W tym czasie możecie zejść na dół i zasubskrybować kanał, jak jeszcze go nie subskrybujecie. Tak. Kurde, tego się otworzyć nie da.
No to pójść po nożyczki?
Nie, ja już dam radę jakoś. Pomóc.
<laughs>
Pati. I testujemy. Ja już to miałam i to jadłam i to jest bardzo dobry smak.
Ja też.
I to musicie, patrz, do góry i tu macie lizaczka.
<laughs> No.
Jest to smak niebieskiej maliny. Jest to bardzo dobre.
Mhm. Są też takie z posypką.
Co? Ja nie wiedziałam.
Że jest taka buteleczka i no.
A, wiem, wiem. A tutaj mamy kuleczki. Chyba otworzyłam tego.
Patrzcie.
Kurde!
Kurde. Ej, to jest...
Ja to muszę zamknąć i podłączyć.
<laughs> Widzowie, to nie chce się nam otworzyć.
O, i się otworzyła.
A mi też.
Ja od razu wam mówię, że jak ktoś nie lubi mięty, to nie próbujcie białych, bo one smakują mega miętowo. A ja ich nie lubię.
Nie lubisz mięty?
Mi wypadł... Nie, nie lubię mięty.
Ja spróbuję właśnie różowa.
Ja pomarańczowa.
Ja różowa. Dobra. Różowa jest taka...
Spróbuj sobie pomarańczowego.
Jak to?
Dobra, to jest ble.
No jak to?
To jest za blecha. Co czujesz?
No.
Ja teraz spróbuję różu.
A ja blue. Widzicie, to mówię. Blue.
Róż jest git. Git.
Mhm. Róż jest git.
Ja teraz spróbuję jedynego mojego żółtego.
Ja też. Jest git. A nie.
Trochę dziwne.
No trochę.
Ja teraz spróbuję tego blue.
Ja białego. Niestety.
Nie polecam ci.
Muszę spróbować białego dla was.
Ja go nie cierpię.
Niedobry. Nie polecam wam. O, jak czuć.
Nie, mega mocne.
Tak, czuć na końcu. Jak sobie weźmiecie podwój od razu to... O.
Od razu to plujcie. Ale się nie zażygajcie, oczywiście.
No właśnie.
I dobra. Mamy to już przetestowane.
Dobra, ty już tam zaczynaj. No.
My akurat mamy niebieski kolor, a są też różowe, pomarańczowe i zielone.
Tak. O, zielonego.
Ale one są podobne, podobno są bardzo dobre. Ja jadłam tylko niebieskiego. A teraz możemy przetestować Grześka. Dużo, myślę, osób go jadło już. My już go testowaliśmy. Pati, ty już go testowałaś, tego niebieskiego?
Tak, tak.
Tak. Ja już testowałam też ciemnego niebieskiego.
No.
On też jest bardzo dobry.
Ja też go testowałam.
Ten też jest dobry, ale możemy sobie go jeść teraz.
Oj, zepsułam.
Mhm. Ej, ja zrobiłam to samo!
<laughs>
Że też zepsułam, widzowie, tak. Dobra, otwieramy.
O, ja tak otwieram zawsze.
Teraz zrobiłam to samo. Chyba.
<laughs> Jest z drugiej strony.
Dobra, widzowie, otwieramy!
Dobra.
I próbujemy.
To ja pokażę.
Pierwszy gryz na odcinku tego.
Polecam wam.
Pycha.
Mhm.
Pyszne.
Mhm.
Bardzo Wam polecam. My może sobie go skończymy po odcinku.
No.
Pierwszy sobie go tutaj odłożymy. Mamy tutaj popita, ja tu mam.
No.
Ja odkładam sobie rzeczy to na popita takiego motylka tutaj.
I pamiętajcie, jelly fruitsy na końcu.
No, na końcu.
Teraz żelki nam zostały.
Oglądajcie. Myślę, dla Was poświęcamy. Które żelki pierwsze? Tak.
Te pierwsze.
I w ogóle pierwszy raz widzę te i to z nadzieniem. Bo te mamy z nadzieniem, ale to są normalne, a to są mleczne z nadzieniem, dziwne.
No. No właśnie. No właśnie.
Owocowe, a to są jogurtowe tu są. To są owocowe.
No.
To ja już otwieram. Otworzę jakoś tak.
O, no. A na końcu, a później te.
To są, widzowie, śmierdzielki. Ja je już jadłam dużo razy, ale chyba z nadzieniem w sumie nie jadłam.
Czekaj, po kolei.
Weź sobie.
Czekaj, gdzie jestem?
Weź sobie tą malinkę.
Znajdź mi.
Proszę.
<laughs> O!
Pierwsze testujemy te. Takie wisienki ala.
Widzę. Ej. Ej, ej.
Ej, to jest... Widzowie, czy wy znacie Pompompurin'a? To z tą kropeczką wygląda jak berecik Pompompurin'a.
No. <laughs> No.
Popatrzcie. Berecik, jakbyście to tak zgnietli. Więc jak ktoś lubi to, bardzo polecam.
No.
Ja kocham Pompompurin'a.
<laughs>
Co? Co? Ja wam nie mogę tego powiedzieć, ale jest to...
Mhm.
On powiedziała, że jest to coś jak to. Coś jak to pod koszulką i to.
Dobra. No, bo jest podobne.
Więc te są bardzo dobre. Jak ktoś lubi wiśnie przede wszystkim.
Inny smak. Inny smak.
A teraz może liście sobie przetestujemy. Ja ci już też wyciągnę liścia.
Wiśnia.
Liść, proszę. Proszę, proszę!
No, już.
To są takie listki!
Listki, listki, listki.
W ogóle wam nadzienie nie pokazaliście. Nie pokazaliśmy. Tam był taki ciemniejszy, a tu jest takie.
No.
I to jest dziwne, że to nadzienie się w ogóle nie wylewa. Tylko jak naciskacie, to ono się tak wylewa, a później wchodzi.
No. No, wchodzi, no. Jak taki popit. Tak, tak.
Poczekajcie. W sensie jak taki popit? Taki? Ma widzowie popita i ona mówiła tak.
No.
Że jak takie.
O to chodzi, no.
A taka.
Pim, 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 pim.
To mam tu mojego jelly fruita.
Dobra, i teraz nie, bo jeszcze tych smaków nie wzięliśmy.
No dobra, teraz może...
Może trzymaj.
Nie, dobra, to jest nie. Czekaj, bo ja muszę znaleźć. Aby tylko nie było... Ty, jest tylko jeden w paczce.
O nie.
Kurde.
To ja spróbuję takiego, bo tam też jest tylko jeden.
No.
Co to za... Gruszka? Ej, od kiedy to jest gruszka?
Gruszka? No właśnie.
Od kiedy?
Gruszka, gruszka.
Ej, ja no serio nie wiem.
Ja też nie wiem.
Gruszka jest tylko jedna też. Ja próbuję takiego, a ona próbuje takiego w kropki. Bo one są tylko po jednym.
No. No.
Więc spróbujemy. Moje jest cytrynowe.
Moje.
Nie polecam tego.
O nie, moje też.
Ble.
Ale.
To jest w ogóle mega nie fajne. Teraz weźmy sobie mandarynki.
Takie mandarynki.
<laughs> W ogóle tu w ogóle nie ma bananków. Dziwne.
Ej, no. A kiedyś chyba były któreś.
No. Dużo ich było. Ale może z dżemem, albo może z sosem ich nie ma.
Mhm.
Dobra. Są to bardzo lubiane przez dużo osób mandarynki. Żeleczki.
A sos też pokazujemy?
He? Sos też? Mhm.
O lala. Sos jest taki.
Tak samo jak tam, tylko że takie jest ciemniejsze zawsze od mandarynki.
Aha.
No, no, no. Dobra.
Bardzo dobra, polecam wam.
Mhm.
Ale oprócz ma cytryny. Dobra.
Czekajcie. Jest to i to tylko jedno. Poczekaj. Popatrz, czy jest druga gruszka. Nie, jest tylko jedna gruszka.
No, okej.
Która? Może teraz to.
No,
Dobra, ja teraz mam takie w kropeczki, a ona ma takie jak ja, tylko że to są po prostu inne kolorki, więc to pewnie będzie smakowało tak samo znowu te dwa.
Ten. No. I teraz będą jelly fruitsy. A nie, jeszcze żelki, a później.
Jeszcze drugie żelki.
I będą jelly fruitsy.
Mhm. Mhm. Dobra. Ma dżem taki sam jak mandarynka.
Mhm.
I nawet trochę smakuje podobnie.
No bardzo.
Dobre. Bardzo dobra.
Dobra, tyle?
Dobra, jeszcze gruszka. Nie mam, ty możesz sobie weź liścia, a ja testuję gruszkę.
Mhm.
Co to jest za gruszka? Ja ją pierwszy raz widzę.
A taki liść.
Liść to jest normalnie.
No.
Dobra, próbuję.
Mój dżem smakuje trochę inaczej.
Ty dobre!
Dżem.
Ej, wiecie jak to smakuje? Jedliście Haribo normalne? To to smakuje jak zielony żelek Haribo. Trochę.
Ej, to też jak Haribo. Trochę.
A ten sosik? Nie wiem. Ale ten normalny to Haribo. Haribo.
Sosik nie ma smaku.
No.
No.
I teraz stosujemy takie żelki.
To są te same, tylko że one są jakieś jogurtowe.
No. Nie wiadomo, jak smakują.
Otwieramy. Jakoś jogurtowo przecież, bo to jogurtowe.
I będą jogurty.
I co?
No, jogurty będą.
Boże!
O Boże!
Patrzcie, co się zemcało wszędzie!
Czekaj, ty masz to?
No tak. A nie. No tak, tak, tak. Testujemy.
Ale miękkie!
To jest dziwne. U góry to ma taki sos.
To jest bardzo miękkie.
No dalej jest to normalne.
To jest jak pianka. Hello, to jest może te liście.
Może to jest dziwne. Dobra, teraz to po prostu weźmy byle jaki i sobie testujmy.
No. Ja sobie wezmę tak.
Wezmę tylko widzą, jakiego bierzemy.
Widzowie, ja sobie takiego biorę i tu jest takie miękkie po prostu.
Bo czy ta mandarynka w ogóle nie ma kolorów jak mandarynka?
A w środku jest taki dżemik. Tik, tik, tik.
U mnie jest taki pomarańczowy.
No.
Myślę, że lepsze te pierwsze.
Tak. Te tak średnio.
No. Ale nawet można powiedzieć, że one są obleśne.
O! I patrzcie na tego jeszcze. Jest.
Liść się rozpłynął. On mi po palcu spływa.
Haha.
Tutaj. Dobra.
Ej, patrz. To jest jeszcze taki.
W środku jest zielone.
Ale widzowie, to jest takie miękkie.
Ale ja im to już pokazywałam, ten dżemik z tego.
No.
Nie polecam. Nie polecam.
Tak średnio są.
No. To są super.
Zostały nam jelly fruitsy.
Ja sobie wezmę jeszcze jednego tego, żeby nie czuć tego smaku.
Ja też.
To są naprawdę pychota. Pychota. Nawet te obrzydliwe smaki cytrynowe nawet nie dorównują do tych. Te są dużo gorsze. Te, które już testowaliśmy.
Mam klejące ręce.
Tych nie polecam. No ja też mam trochę klejące, ale to nic. I teraz nadszedł finał.
Jelly fruits!
<laughs> To się w ogóle gibie. To się gibie, a nie. Troszeczkę w sumie. Dobra.
<laughs> Wiesz, że to ma chemię.
Wiem. Może mi się to trochę zgniotło.
Ej, widzicie, jakie to jest małe? Nie?
To niby jest mini, a to naprawdę jest w prawdziwym życiu dosyć duże.
A... No. To nie jest moja buzia.
Ja się boję.
To nie jest moja buzia, widzowie. Dobra.
<laughs> Chodzi.
Bo mi to od dołu cieknie. To jest jakaś galareta. To jest jakaś galareta. Boże, ja to mam na bluzce. I na gaciach.
O matka Moli.
Ble.
Co?
To jest obleśne. Spróbuj. Tak sobie to...
Czemu ja takie mam miękkie?
Musisz sobie to przegryźć. Tak, tak mocno.
Bolą zęby.
Boże, to jest, widzowie, obleśne. Ja wam nie polecam truskawkowego, to w ogóle jak truskawka nie smakuje. <laughs> Widzowie! Mi to tak tu pękło i mi to wszystko poleciało.
To
Bo ja to tak rozgryzłam i to mi jeszcze leci! Kurde, mi to... Trochę...
polecam wam, ale to powinna być woda. Taki sos, ale to jest galaretka. A to się tak trzęsie jak woda.
Bła. Bła, bła, bła.
Nie polecam.
To totalnie. Nie polecam.
Jak to dziwnie smakuje jeszcze.
Widzowie, Pati, zostań tu z widzami, możesz im coś pogadać. Z nimi ja sobie umyję ręce, zaraz się zamienimy.
No.
Widzowie, ja tu wychodzę. Chwilę.
Ona idzie umyć ręce.
Czekajcie.
Widzowie, szkoda, że...
Łazienka jest tutaj obok, tutaj tak bliziutko.
Patrzcie. No.
Poczekaj, tutaj tak bliziutko w tą stronę. Nie wiem, czy mnie widzicie, w tą stronę jest łazienka, tu blisko, więc może mnie będzie nawet słychać z łazienki.
No. Dobra, widzowie, to jest takie właśnie, takie, nie wiem co. Jak coś, to ja patrzę się w was, ale wy może widzicie, jakby się patrzyłam tam. Łe. To jest takie niedobre, a my musimy to pić jeszcze. A inni nam to polecali. Łe. Właśnie widzowie, to jest niedobre.
Widzowie, już jestem, już jestem.
Już przyszła?
Słyszeli mnie troszeczkę?
Nie.
Bo ja tak mówiłam, widzowie, słyszycie mnie i w ogóle.
Tak średnio.
Boże, widzowie, patrzcie.
Ja, ej, Moli, gdzie ty masz jelly fruitsa?
To był bambon. Tu się schowałam.
On jest niedobry.
Dobra.
Dobra, może dokończmy wszystko dla nich.
Dobra, możemy pierwsze dokończyć te pyszne żelki. Boże. Ja tego prawdziwa miejsce to jest oblecha.
Ua. Dobra, odsuń się troszkę, dobra.
Dobra, tu mamy jakieś żelki. Weźmy sobie po jednym teraz. Potem sobie jeszcze skończymy te dwa listki nam zostały i to.
To wam polecam.
Mandarynka pychota. Tych może kończyć nie będziemy tych obleśnych. Jeszcze lekka klej. A ty masz jakieś brudne ręce? Nie, bo ja miałam taki wielki tutaj. Już to jest pokapane.
Taką bańkę.
Widzowie, ja wam teraz pokażę, jak to w paczce wygląda. To oblecha na przykład, patrzcie, co się z tym dzieje. Dobra, dla was się poświęcę za jeszcze jednego. Dla was.
Ja mogę się dla was poświęcić nawet na 3, na 4. A ja nie wiem, czy to przeżyję.
Ledwo go wzięłam, bo on jest taki lecący ogólnie. Tylko ja sobie wezmę jakiegoś chociaż dobrego. Chociaż nie.
Widzowie, one są takie średnie, ale jak dla was smakują, no to jedzcie.
Kurde, nie. Mandarynkę sobie.
My wam nic nie mówimy. W ogóle coś chyba długo ten odcinek idzie.
A, tylko 20 minut.
<laughs> Ale to...
Dobra, my już chyba kończymy.
No.
Dokończymy sobie to po odcinku.
Więc bajo.
Dobra. Bajo. Dobra, czekajcie. Bajo!
Widzę.